Skomentuj czas swojego ulubionego mema. Na górze róże, na dole fajka, nie mam dziewczyny, mam Counter Strike'a. Najlepsze wynalazki dla introwertyków. Pogoda zmienia się z dwudziestu na piętnaście stopni, mój nos i zatoki. Popcorn zanim zacznie się film, popcorn gdy zaczyna się film. Gdy twój były mówił, że nie może żyć bez ciebie, ale spotkałaś go i oddychał. Powód, dlaczego te zabawki są istotne dla dzieci. Butelka niespodziewanie strzela w środku nocy, ja. Ktoś, a ty nie miałeś na sobie tej koszulki tydzień temu? Ja. Zamierzam zjeść te lody bez łyżki. Studenci wracający do domu rodzinnego na weekend. Kiedy ktoś spyta, co tak ładnie pachnie, a to ty tak ładnie pachniesz. Przed wypłatą, po wypłacie. Wszystko może być poduszką, jeśli jesteś wystarczająco zmęczony. Jestem aż tak stary. Gdyby wszystkie pieniądze, które wydałem na głupoty, wróciły do mnie, wydałbym je znowu na głupoty, taki właśnie jestem. Mój pokój, mój styl. Kiedy dzwonisz do pracy powiedzieć, że jesteś chory i dodajesz szczyptę kaszlu, żeby to uwiarygodnić. Gdy pokazujesz komuś coś, co zawsze ci wychodziło. Ja, patrzący jak lekarz wystawia mi L cztery na dwa tygodnie. Kiedy w twojej pracy, siedem godzin przed zamknięciem pojawi się klient. Rekonstrukcja osady piastowskiej z pierwszej połowy dziesiątego wieku. Prawdziwa chwila grozy, ej, nie żeby coś, ale dodało ci się coś na relację przypadkiem. Tęsknię za tobą, ja próbująca rozkminić czyj to numer. Idealny dzień. Sny mają znaczenie, moje sny. Nie mogę teraz rozmawiać, mam dwa procent baterii? Chęci.
Idziesz do stolarza, wszędzie są trociny i pył z drewna. Do fryzjera walają się włosy, a jak przyjdziesz do banku, to pieniędzy nie widać i jeszcze długopis jest przywiązany do stołu. Moje dwie osobowości. Kiedy budzisz się ze swojej niedzielnej drzemki, czy to już poniedziałek? Zawsze ustawiam dwa budziki. Jeden dla osoby, którą chcę być, drugi dla osoby, którą jestem. Moja mina, kiedy ktoś do mnie mówi z samego rana. Kiedy ktoś mi mówi, żebym się uspokoiła i zrelaksowała. Nikt, naprawdę nikt, mój kot o czwartej nad ranem. Miliony ludzi co rano budzą się z tą myślą, a może by tak nie iść. Dorosłość jest wtedy, kiedy wkurzasz się, bo przearanżowali sklep. Jeśli nienawidzisz czarnego charakteru, to znaczy, że aktor świetnie zagrał swoją rolę. Dziesięcioletni ja po utracie zabawki. Dwudziestopięcioletni ja po utracie wszystkiego. Tak, bardzo smutny, tak czy owak. Kiedy już leżysz wygodnie w łóżeczku i przypominasz sobie, że rano nastawiłaś pranie i mokre ciuchy dalej siedzą w pralce. Kiedy przyszła jesień i mama każe nosić ci czapkę z Biedronki. Twój mężczyzna cię zdradza, ale który? Dlaczego? Pojazd księżniczki. Jedz chlebek, synku, ale ja nie lubię chlebka, jedz, musisz być duży i silny, po co? Żeby zarobić na chlebek, ale ja nie lubię chlebka. Wczoraj uczeń narysował mój portret. Nie muszę chyba dodawać, że jutro idę do fryzjera. Kiedy ekipą wychodzicie z knajpy o drugiej rano, a twój pijany mąż krzyczy: dobra, wszyscy jedziemy teraz do mnie. Jechałem sobie spokojnie po dziurach, a tu nagle droga się załadowała. Co to za gra? Życie w Polsce. To uczucie, gdy dostałeś dwadzieścia złotych od babci, zaczynasz pisać do administratorów na Facebooku, za ile sprzedasz grupę. Jestem pewien, że się dogadamy.
Ja za dzieciaka w kościele sprawdzający, kto by oberwał, jakby żyrandol zerwał się z sufitu. Kandydat do programu Jak się urodziłem, to byłem niemowlakiem, jury mam talent. Typowy strój od rodziców noworodka. Ludzie kiedyś faceci, to przynajmniej wyglądali i zachowywali się jak faceci, kiedyś faceci. Kiedy nadal nie rozkminiłeś, dlaczego twój M I M dostał tak mało reakcji. Ja po wybraniu interesującego serialu na Netflixie. Mama wyciągająca mnie z pokoju, żebym przywitał się z gośćmi. Gdy słyszysz, jak mama otwiera drzwi od mieszkania i próbujesz sobie przypomnieć, czy wyjąłeś mięso z zamrażalnika. Ja wrzucający coś na profil, widownia. Cała klasa próbująca powstrzymać debila pytającego, czy będzie jakieś zadanie domowe na weekend. Ktoś do mnie powiedział, może zakochaj się w swoich problemach, to one też cię zostawią. Typowe śniadanie mamy dla dziecka, kontra typowe śniadanie mamy dla męża. Kiedy leżysz już wygodnie w ciepłym łóżeczku, ale zapomniałeś się wysikać. Nie dam rady, więcej wiary. Mocno wierzę, że nie dam rady. Kiedy masz idealnego memesa na tę okazję, ale musisz go znaleźć w swojej kolekcji dwóch tysięcy idealnych memesów. Kiedy widzę małe dziecko. Jakie pytanie, taka odpowiedź, już się urodził? Nie, wyszedł tylko na fotkę, zaraz włożymy go z powrotem. Napisz fotka, jak oglądnąłeś do końca.